Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D C A M kropka P L i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób dodać promień lub faskę na fragmencie krawędzi. Utworzę tutaj nową bryłę. Tę bryłę zaznaczam, wciskam Delete, tak aby ją usunąć i utworzę tutaj prostopadłościan, mniej więcej coś takiego. OK. I teraz przełączę się na wskazywanie krawędzi i dodam faskę na tej krawędzi. Jak widzisz, po zaznaczeniu tej krawędzi faska jest dodawana na całej krawędzi. Jeżeli chcielibyśmy dodać faskę na fragmencie krawędzi, to możemy skorzystać z punktów stopu. Wciskam klawisz L na klawiaturze i teraz na przykład kliknę w tym miejscu i faska zostanie utworzona tylko do tego punktu. Mogę też określić kolejny punkt, na przykład kolejny punkt umieszczę w tym miejscu i faska została dodana pomiędzy tymi dwoma punktami. Klikam prawym, żeby to zatwierdzić i w taki sposób dodaliśmy faskę na fragmencie krawędzi. W podobny sposób możemy dodawać zaokrąglenia. Zaznaczam krawędź, dodam tutaj promień. Możemy też określić konkretną wartość, na przykład dziesięć milimetrów, czyli wciskam klawisz D na klawiaturze, następnie wpisuję dziesięć i teraz wciskam L, aby określić punkt stopu i w taki sposób też możemy dodawać zaokrąglenie do fragmentu krawędzi. Klikam prawym, żeby to zatwierdzić i teraz obrócę model, tak żeby ta krawędź była widoczna i tutaj te punkty określaliśmy dosyć losowo, ale możemy utworzyć linię o konkretnych długościach. Wybieram rysowanie linii, rozpocznę rysowanie linii w tym punkcie, wciskam klawisz Tab, wpisuję dwadzieścia, Enter i następnie utworzę kolejną linię. Wybieram ten punkt, przeciągam w tę stronę, Tab i tutaj na przykład dwadzieścia pięć, Enter. I teraz punkty końcowe tych linii będą określały punkty stopu. Zaznaczam tę krawędź i tutaj dodam na początku zaokrąglenie o promieniu piętnaście milimetrów, czyli wciskam D, piętnaście i teraz chciałbym dodać to zaokrąglenie tylko na tym fragmencie, na tych dwudziestu pięciu milimetrach, więc wciskam klawisz L. Tutaj najeżdżam na punkt końcowy tej linii i jak widzisz, jest podświetlony uchwyt, który określa koniec tej krawędzi i klikam w tym miejscu. I teraz chciałbym, żeby to zaokrąglenie było na tym fragmencie, dlatego ponownie wciskam L, aby określić kolejny punkt stopu i ten punkt umieszczam w tym miejscu.
I tutaj, jak widzisz, zaokrąglenie zniknęło, ale teraz jak klikniemy na ten punkt i na ten punkt, te punkty zmienią swój kolor, to zaokrąglenie zostało dodane w tym miejscu. Klikam prawym, żeby to zatwierdzić i w tym miejscu, na tym fragmencie, na tej długości dodaliśmy takie zaokrąglenie. I dodawanie punktów stopu jest bardzo użyteczne, ponieważ na jednej krawędzi możemy dodać zarówno faskę, jak i zaokrąglenie. I teraz z tej strony dodam faskę, wybieram tę linię, dodaję tutaj faskę. Wciskam klawisz C, wpisuję minus pięć, tak żeby określić faskę o wymiarze pięciu milimetrów. I teraz wciskam L, określam pierwszy punkt stopu i tutaj już faska została dodana na tym fragmencie tej linii i klikam prawym, żeby to zatwierdzić. I w taki sposób możemy dodawać faski i zaokrąglenia na fragmentach linii. Jeżeli chodzi o te faski i zaokrąglenia, to możemy to zmienić. Jeżeli teraz zaznaczę powierzchnię faski, to mogę przeciągnąć i mogę tutaj powiększyć tę faskę. Podobnie mogę też edytować to w tym miejscu i mogę to zrobić w taki sposób. Także tutaj po utworzeniu faski czy promienia możemy to edytować. OK. Możemy to powiększać, pomniejszać, w zależności od tego, co potrzebujemy zrobić. Także jak widzisz, w niektórych przypadkach dodawanie punktów stopu może być bardzo użyteczne. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat Plasticity, chcesz poznać podstawy tego systemu krok po kroku, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. I na tym zakończymy. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.